Dzień dobry, cześć, witajcie. Dzisiaj wyjątkowo spotykamy się w środę 29 czerwca, co nie zmienia faktu, że powodem naszego spotkania był dzień wczorajszy, w którym tradycyjnie, jak to we wtorki, ukazują się nasze wydania. Tygodnik Gazeta Gryfinska, na waszych łamach wyjątkowo duża porcja bieżących informacji. Powodem naszego dzisiejszego spotkania w ramach migawek z Gryfina jest miejsce, do którego zmierzamy, kąpielisko, niegdyś ikona, perła w zasadzie tutaj takich letniowodnych rozrywek związanych z Gryfinem. No dzisiaj jak to funkcjonuje, to już jest odrębną kwestią, będziemy ciekawi waszych komentarzy. Jak widzicie, <laughs> ledwo wysiedliśmy tutaj z samochodu, a już tutaj mamy dowody na to, że nadal mimo wszystko jest to upragnionym celem tutaj wycieczek i nie tylko. Niektórzy nawet bardziej permanentnie pragną się związać z tym miejscem. Mowa oczywiście o Wełtyniu, Jeziorze Wełtyńskim, ośrodek Rusałka i cały w zasadzie ten kompleks, który tutaj się z tą dostępnością do jeziora wiąże. I tutaj dochodzimy do pewnej kontrowersji, o której myśleliśmy, jak w ogóle wybraliśmy się w te miejsce, bo droga leśna, zakaz wjazdu. Ja tam przyznam wam szczerze, że nie jestem jakiś biegły w tych leśnych oznaczeniach i nie wiem, czy jak taki znak ma narysowany czerwony okrąg o jakiejś tam średnicy, czy należy to traktować jako faktycznie zakaz wjazdu. Jak wiadomo, jedni tu wjeżdżają, a drudzy chyba tak nie za bardzo mogą, chociaż czy jest to im prawnie zabronione, czy nie, to jest odrębna sprawa. Jak tutaj jest napisane, nie dotyczy rowerów, osób uprawnionych na podstawie odrębnych przepisów i tak dalej. Nic na ten temat więcej nie jest napisane. Ja nie wiem, czy mnie te przepisy obowiązują, czy nie. Tu mamy też dwa inne znamienne oznaczenia, kierunkowe nawet. Dojazd pożarowy, no ale to wiadomo, tutaj trudno byśmy strażakom naszym ograniczali dostęp do jakichkolwiek bądź miejsc. No i do punktu czerpania wody. I teraz pytanie, czy jak chcę zatankować sobie, nie wiem, 10 litrów, to muszę to na barkach targać, jeśli nie zaliczam się do osób uprawnionych na podstawie odrębnych przepisów. No to jest wiadomo, taka inna sprawa. Poza tym tam jest z tyłu taki oficjalny ten parking, tam gdzie był zacumowany ten domek holenderski. Chyba holenderski, chociaż niekoniecznie z Holandii musi pochodzić. No i tutaj mamy kolejne ciekawostki takie, bo tu już chyba w myśl tamtego chyba, no pytanie, czy jesteśmy osobami uprawnionymi na podstawie tych innych przepisów, bo jeśli nie i wjechać tu nie możemy, A jednocześnie to jest droga publiczna, no bo ta ulica no, ma swoją nazwę nawet, tak ta ulica wygląda. No i fajnie, bo dlaczego wszystkie ulice muszą wyglądać tak samo? Jest to ulica Cicho i faktycznie jest tu dość, dość cicho, ale pytanie, czy możemy tu wjeżdżać, zwłaszcza że jest to ulica, <laughs> do której wjazdu strzeże ta całkiem pokaźna, słuchajcie, brama. No ale jak to powiedzonko takie słynne mawia, kto zabroni, nie? No słuchajcie, jak widzicie, ulica Środkowa jest dzisiaj zamknięta. A nie będę tutaj, bo nie wiem, czy pod prądem nie jest, bo tu kurczę, jak takie włości są, to cholera wie. Nie będę tego sprawdzał nawet. Zamknięta. Środkowa zamknięta. Jakbyście się jak ktoś się dzisiaj na Środkową wybiera, to, a nie ma klucza, to odpuśćcie sobie. Pytanie, czy służby mają klucz do ulicy Środkowej. Jesteśmy cały czas. Żeby nie było, że jesteśmy jakimiś takimi intruzami, że sobie tutaj na jakąś taką folgujemy, no to słuchajcie, my się znajdujemy na szlaku, także jesteśmy pełnoprawnymi, pełną gębą turystykę tutaj lokalną uprawiamy dzisiaj. Tutaj się zawsze parkuje, parkowało, ale jak widzicie, stoi tutaj wielce wymowny znak. Czy to jest znak uzgodniony z podmiotem, w gestii którego jest stawianie takich znaków? Jest to kolejny znak zapytania, który stawiamy. Swoją drogą, gdyby wszyscy mieli tu wjeżdżać, to też tak uczciwie powiem, jakby tutaj wszyscy wjechali, a do takich sytuacji wiem, że dochodziło w minionych latach. Zwłaszcza jak jeszcze tamten pomost był, że tu się to wszystko korkowało, bo wiadomo, że od lat 90. tych samochodów przebyło i tak dalej. Niemniej, jak to jest, że jedni tu mogą parkować, o czym świadczą po prostu liczne tutaj ślady po samochodach, które tu wjeżdżają, a inni nie mogą. Ten znak na przykład jest odwrócony w tamtą stronę, więc tak na logikę chyba powinien dotyczyć tego, co się dzieje tutaj. No ale to tak nawet miałoby sens, no bo tu jakiś łańcuch jest na ziemi, czyli też można tą drogę przyblokować, a jest to droga jeziorna, przy samym jeziorze, więc jeziorna, fajnie. To są wszystko drogi publiczne, o których mówimy. Czy taki łańcuch, kurczę, może tutaj być na drodze publicznej? O taki, patrzcie, to był chyba też zakaz wjazdu, po tym kolorze wnioskuję, ale dobra, nie będę tutaj dotykał, bo nie wiem, czy mogę takich rzeczy dotykać. Korbka całkiem tutaj z tym słupkiem jest, słuchajcie, całkiem świeża, więc to pewnie jest sprawne, więc ten łańcuch pewnie w określonych sytuacjach decydenci tutaj ulicy Jeziornej chyba mogą sobie go do góry podnieść. No ale to wszystko takie jest, a nie inne właśnie.
Kiedyś tutaj tabuny przyjeżdżały ludzi. A dlaczego o tym wspominamy jeszcze? To jakby powód naszej wizyty znajduje się na końcu tutaj tej alejki, na którą weszliśmy. No ale też tak jak na początku samym mówiliśmy, no kiedyś tutaj tabuny waliły, kurde, tutaj autobusy publiczne jeździły, było tu świetne kąpielisko. Ja prywatnie jestem zdania, że woda w tym jeziorze jest lepsza, przyjemniejsza do kąpieli. No mówię, to jest moje prywatne zdanie, niż na jeziorze Stekno, jest to bliżej. No i w ogóle taki paradoks, no urządziliśmy sobie przecież właśnie nowiutką drogę rowerową, którą idealnie da się tędy dojeżdżać. Poza tym druga droga rowerowa wiedzie przecież przez las. Więc dlaczego, kurczę, nie szło jakoś się dogadać tak, żeby to tutaj, te kąpielisko tutaj urządzić nad tym jeziorem? No to jeszcze dodam na przykład, że zobaczcie, pomosty tutaj rosną, teren prywatny, taki śmaki, a te dojście przecież na szczęście nie są grodzone, nie? Ale jak widzicie, linia brzegowa jest na tyle pokaźna, że gdyby się tutaj dogadać z administracją jeziora, jakkolwiek śmiesznie to brzmi, to podejrzewam, że takie miejsce mogłoby tutaj mimo wszystko nadal funkcjonować, no. Ale może jestem fantastą. Dlaczego pani z dziećmi przyjechała tutaj, a nie na Stekno, gdzie znajduje się oficjalna gryfińska plaża?
Ponieważ tu całe życie przyjeżdżałam i to jest najlepsze miejsce.
Czyli sentyment.
Tak. Nie, kompletnie nie rozumiem, dlaczego tutaj ludzie, którzy mają pieniądze, mogą mieć wszystko, a ludzie, którzy mieszkają obok, nie mogą sobie spokojnie przyjść, wykąpać się.
Albo podjechać bliżej.
Albo podjechać bliżej. No ja mam na przykład problem, bo muszę się teraz, że tak powiem, przeturlać, nie?
No tak, zwróciliśmy uwagę.
Z dwójką dzieci i jeszcze z brzuchem.
Ja problemu nie mam, ale może to równie dobrze być jakaś osoba starsza na przykład i tak dalej, nie?
Tak, no ale idąc z dziećmi, to wiadomo, że człowiek ma i jedzenie, i picie, i zabawki, i koce, i wszystko. Więc jest, trochę trzeba przejść, tak?
No tak, no tak.
No.
Czyli tęskni pani za tymi czasami, jak tutaj...
Tak, tu było pięknie. <laughs> Było fajnie. Całe Gryfino przyjeżdżało, wszyscy się znali, dobrze się bawili, była plaża, był autobus, powinno to wrócić. Jestem za tym.
Dzięki serdeczne. Dzieciaki! Słuchaj, a gdzie wolisz jeździć? Na Stekno czy tutaj wolisz przyjeżdżać?
Tutaj, tutaj.
Tutaj.
Na Steknie nie byli.
Okej. Nie byli na Steknie.
<laughs> Nie mieli szansy.
Słusznie.
Nie jeżdżę tam, bo tam...
Zwłaszcza, aha, bo jeszcze jedno chciałem powiedzieć i o tym też mówimy. Zwłaszcza, że teraz przecież tą drogę rowerową zrobili i teraz ten dojazd jest tu dużo bardziej bezpieczny, sprawny, a na Stekno, jakby chcieć rowerem, jakieś młodzież miałaby jechać, to normalnie musi taką...
Ja jeździłam, jak byłam młodsza, rowerem i to jest, nie, to jest niebezpieczne.
No właśnie, no właśnie.
Z dziećmi nawet, czy nawet młodzież sama, to jest teraz to jest niebezpieczne, nie? Tym bardziej, że teraz jest strasznie dużo samochodów wszędzie.
Dobra. Dzisiaj tak chyba, bo jesteśmy dosyć wczesną porą, no zakładam, że ludzie tutaj się dopiero zrzucą, nie?
Nie, dzisiaj po prostu nie ma jeszcze słoneczka i wieje, dlatego. A tak to normalnie w tygodniu jest od 10, 11 jest bardzo dużo ludzi, nie?
Opór. No. Super, dobra. Dzięki serdeczne.
Także teraz właśnie <clears throat> doszliśmy, dosłownie doszliśmy do sedna tego materiału, bo chcieliśmy Was uczulić, w pewnym sensie poprosić w imieniu tutaj pomysłodawców, żebyście wsparli ideę uratowania tego pomostu. Piszemy o tym w aktualnym wydaniu Gazety Gryfińskiej. Żeby nie było, mówimy o tym ze względu na to, że piszemy o tym w aktualnym wydaniu na stronie 18. Słuchajcie, to jest ostatni ogólnodostępny i w tym sensie publiczny pomost. On został tutaj jakby zaadoptowany przez stowarzyszenie, które tutaj się zawiązało w tym celu, żeby go uratować, bo tu kiedyś był jeszcze inny pomost, tamten pomost na tamtej plaży, przy której rozmawialiśmy z tą miłą gryfinianką. Tak się potoczyły te losy, że prywatna infrastruktura się rozwijała, a ta, która służyła wszystkim, tym również mniej uposażonym materialnie, ona się zwijała i zostało tylko to. Stan tego pomostu jest opłakany ze względu na to, że on nie miał gospodarza nigdy. Ponoć jest tak, że on został wybudowany w ramach tutaj ćwiczeń w ogóle saperów lokalnych. I tak jak oni to zrobili trwale, tak to trwale stało. Niemniej ząb czasu już tutaj ewidentnie jest zauważalny. No, bezwzględnie liderem tutaj tych wszystkich prac rekonstrukcyjnych, już nawet, że się tak wyrażę, jest pan Jerzy Misiaszek, który tutaj ogromną ilość własnych środków i pracy wkłada w to, żeby to uratować i żeby to służyło wszystkim, bo to nie jest jakaś prywatna inicjatywa. Przy tym materiale i w poście, który będzie dotyczył tego materiału, który zamieścimy w mediach społecznościowych, damy link, w który kliknięcie przekieruje Was do adresu zrzutki, która służy temu, by ten pomost ratować. To wszystko jest sztukowane. Teraz akurat jesteśmy taką porą, że zbyt wielu tutaj młodzieży i gości nie ma, wakacje tak na dobrą sprawę się zaczynają, ale było rano to troszeczkę pochmurno, więc to też jest pewnie powód tego, że tych ludzi, a i pora jest wczesna, że tych ludzi nie ma tutaj zbyt wiele, ale uwierzcie mi na słowo, że jest ich tutaj co niemiara, jak pogoda dopisuje, a weekendy to jest w ogóle kosmos. No i słuchajcie, nie ma drugiej takiej miejscówki na Wełtyniu. Dlaczego takich pomostów nie ma więcej? Dlaczego takich miejsc nie ma? Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Piszcie i tak dalej. No wiadomo, że są inne zbiórki, które służą ratowaniu życia i tak dalej. I one są bezapelacyjnie dużo bardziej ważne, no wiadomo. Ale to też są ważne rzeczy. To też służy temu, by nasza młodzież się socjalizowała. No przecież nie możemy się ograniczyć do tego, że wszystko będzie prywatne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Piszcie, wspomagajcie i przyjeżdżajcie, cieszcie się tym, że mamy takie piękne miejsce do życia i rozrywki. Woda jest wyborna, jest taka ciepła, że w zasadzie, <clears throat> choć powinno się to robić zawsze kulturalnie i z umiarem, to ja dałem bezpośrednio nura, ale chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, która świadczy o popularności tego miejsca.
O, tu mamy takie dowody. Właśnie, zobaczcie. Somersby Blackberry, czyli no nie będę robił reklamy, ale to jest napój alkoholowy, owocowy. Czyli generalnie lubią się ludzie tutaj raczyć przyjemnościami wszelakimi. Namawiamy, przybywajcie, pływajcie, cieszcie się i wspierajcie tę inicjatywę, żeby ratować takie miejsca. Powtarzam się, ale naprawdę gra jest warta świeczki. Rozmawiamy z młodymi gryfinianami, gryfiniakami, z panem i panem.
Karolem?
I Aleksandrem.
Słuchajcie panowie, macie świadomość, że to jest taki ostatni pomost ogólnodostępny, na który sobie można bez problemu wejść i nie wiem, raczyć się tutaj słońcem, kąpielą i tak dalej?
Chyba tak.
No tutaj na tym jeziorze taki jedyny najbardziej znany pomost jest.
To inaczej, zapytam inaczej, czy znacie inne takie tego typu miejsca gdzieś tutaj w okolicy?
Raczej nie, w okolicy nie.
Nie.
Uważacie, że to pozytywne, żeby takie miejsca funkcjonowały?
No w sumie to tak.
A jesteście bardziej fanami Stekna czy Wełtynia?
Ja chyba Stekla bardziej.
Chyba Stekna.
Chociaż w Sobieradzu też jest całkiem fajne jezioro.
A, okej, czyli to tak generalnie bujasz się po okolicy tak szerzej.
No trochę tak.
<laughs> Okej. A pan?
No ja oczywiście też Stekno wybieram, bo tutaj tak jakby jest za mało miejsc takich rekreacyjnych.
A w tym sensie, czyli gdyby taka infrastruktura była nowa, lepsza, pomost jakiś większy, fajnie zaaranżowany, kąpielisko takie z prawdziwego zdarzenia?
No głównie chodzi o plażę.
O plażę. Aha.
Chociaż pomost też fajna rzecz.
No ja jestem inny rocznik, nie? A wy pamiętacie jeszcze, jak tam funkcjonowała tamta plaża z tym dużym pomostem tam?
A ja pamiętam akurat.
No i tego nie pamiętam. Ja nie pamiętam.
Tak?
Tak.
A, może to z tego wynika. Czyli dla was takim miejscem jakby już zawsze było Stekno, że tamta plaża była taka ogarnięta, tak jak w tym sensie, okej.
No, tak w miarę.
No ale jakie jest wasze prywatne zdanie? Uważacie, że warto ratować ten pomost na przykład?
Mi się wydaje, że w sumie to tak, że w sumie całkiem fajne miejsce, fajny widok tutaj jest.
Dobrze, żeby już nie bić w takie <laughs> tony nostalgiczne. Od tego miejsca, w zasadzie od tamtego pomostu, o którego, w imieniu którego tutaj przyjechaliśmy dzisiaj, od tamtego pomostu do tego miejsca, tak w linii prostej naliczyliśmy, słuchajcie, 22 pomościki oznaczone napisem teren prywatny, zakaz wstępu i tak dalej. Podejrzewam, że suma realizacji tych wszystkich pomościków byłaby wyższa niż budowa nowego, takiego normalnego, który apeluje Jerzy Misiaszek z ludźmi, którym na sercu to leży. W tym również i nam.